Łozwożani przi Prima Aprilisie.
Prima aprilis, tak sie mianuje wywołany zwyk bamōncyniŏ inkszych we tego 1 kwietnia. Napoczniyńcie tego zwyku niykerzi wywodzōm ôd fajeru, ôd parady dŏwnych Rzymianōw, skuli jejich bōżka chichraniŏ sie i srogij pocieszności. Bo wszyjske miarkujōm, co te rzymske pogany zawdy Nowy Rok napoczynali we 1 kwietnia i wtedy mieli nojbardzij szpasowne fajery. Inksze zaś gŏdajōm, iże Żydy, kere niy wierzōm we zmartwychwstanie pańske, Chrystus bōł bezmać we 30 marca przibity na krziżu, a we 1 kwietnia stanōł ze groba, swojich wojŏkōw i wszyjskich inkszych naumieli cyganić. We Polsce już zaś ôd starego piyrwy we tego 1 kwietnia wysyłało sie listeczki ze lipnymi byfejlami, lebo ino take szkartki, na kerych było napisane Prima Aprilis. No ale tyż fest bamōncōncōm gŏdkōm, coby sie uchichrać ze tych, co to we wszyjsko same ôd sia wierzōm. Tak ci tyż sie ôd tego wziyna fajnistŏ powiarka. Na prima aprilis nie wierz, bo festelnie sie ômylisz. No ale zawdy sie kogoś dŏ ôszydzić, zawdy sie jakiś panocek, a jeszcze lepij paniczka dŏ nabrać, zawdy we tyn dziyń je szpasownie, chocia niy wszyjskim. Tak jak mojymu kamratowi przi napoczniyńciu tyj ôzprŏwki. I to ci je jedyn dziyń, tyn prima aprilis, kej idzie kminić, wiela sie dŏ, wiela ino kamraty lebo kamratki strzimiōm. Tela, co to je kminiynie, cyganiynie, niy na ôszkliwość, niy na ôstuda, ino dlŏ śmiychu. No toż mōmy za dwa dni, jak gŏdoł, kwieciyń. Niy ma ci to na isto tyn nojwicniyjszy, no, nojszpasowniejszy miesiōnc. A chocia. Poszołech kejsik na drugi dziyń, na dugi szpacyr po tych Pniokach. Suchejcie, ludzie, jak tam ci je gryfnie. Niy gŏdōm sam ô tych chałpach, kere sie bulōm abo już sie ôbalili przi Mariańskij i niy ino, ale ô tych polach, pasiōnkach, aże do Łagiewni, kaj jeszcze moja mamulka ze tatulkym zolycili, a i jŏch niyjedna frela tam kludziōł skuli tego, co wy wiycie, a jŏ miarkuja. Tam przeca na wiesna była to dlŏ nŏs, no, modziokōw, nojlepszyjszŏ szkoła. Bez katejmusu, bez przysposobiyniŏ do życiŏ we familiji, ale ze wychowaniym seksualnym we praktyce, czego terŏzki we żŏdnyj szkole modzioki sie niy dowiedzōm. Gynsi pympki ci już powylazowali, ino doczkać, kej mojiki napocznōm kwiść, a chopcy bydōm dziołchōm do dakli na trōmbkach ze tych mlycōw dudlić. We prima aprilis ujrzołech tyż, dŏwno, dŏwno tymu nazŏd, jeszcze za starego piyrwy, piyrsze knopsle kwiŏtkowe na strōmach i jeszcze dziyń, dwa, a listecki gryfnie mieli wyfuchnōńć i wszandy sie miało zielōno zrobić. I tak ci już możno latoś bydzie aże do Wielkij Nocy, jak we starcynnyj powiarce. Kej przigrzeje słōnko, przińdzie kwieciyń łōnko.
A ku tymu, chopy, jak te nasze frele, dziołchy, samotne i wydane, gryfnie ci sie poradzōm terŏzki seblykać. Jŏ to sztyjc spōminōm, bo jŏ tam mōm ci stopierōńsko rŏd ta mōda, przi keryj dziołszki pokazujōm wszyjsko, co pod kieckōm, jakielkōm do pokŏzaniŏ majōm, jeszcze ku tymu ci te blank sage pympecki. A to wszyjsko na wiesna. Te mode dziołchy, no niy mode, i to ci je na isto medikamynt na te moje stare ślypia. Po prŏwdzie to moga pedzieć, iże sie za mnōm jeszcze ôziymnŏstki ôglōndajōm, tela co pewnikym medikujōm, iże to Gargamel za nimi tōmpie. Mode dziołchy to jedne, a tak prŏwdōm toch sie jeszcze tak do imyntu niy przepōmnioł, co tyż to na wiesna sie ze dziołchami wyrŏbiŏ. Ino jak je we takij powiarce: jednymu sie ôd samości leje, a inkszymu ani kidać niy chce. Jakosik tak na ôstatek lŏt 70., kej mie jeszcze było blank dobrze, jeszcze poradziōłech sie mocka lajsnōńć, wiela tyż jeszcze kajsik po świecie ôbejrzeć, mōj kamrat wypokowioł taki szykowny, możno nicny fal. Dostŏwali my w tyn czas we werku trzinŏstka, karta hutnika i pożyczka ze werkowyj kasy, to mi zawdy stykło, cobych mōg z mojōm Elzōm wykludzić sie do Egiptu, do Italiŏkōw, do Tunezyje i kaj tam jeszcze. I tyn mōj jedyn kamrat, Ernst Morcinek, tyż erbnōł te betki, tela co ôn mioł taki jedyn fejler. Festelnie mioł rŏd dobrŏ gorzołka i mode dziołchy. Te dziołchy możno go mieli mynij rade, ale ôn rŏz do roka mioł pijōndze. Tak tyż było wteda, kery to bōł genau rok, już blank niy bŏcza. Wziōn trzinŏstka, niyskorzij hutnika i poszoł. Jakeś dwa, trzi dni go we chałpie niy było i ôrŏz przilazuje wyparfinowany, wyrazirowany, ze ôfajtanōm palicōm. Jego starŏ już sie niy poradziyła na niego doczkać i stoła we antryju ze nudelkulōm. Ty giździe diosecki, ty chacharze stopierōński, ty lumpie i ôchyntolu, kaj żeś to bōł bez te trzi dni? Rojbrowołeś, wyrŏbiołeś ze twojimi kamratami, bo przeca erbnōłeś, bo ci kapło mocka geltu we werku, ja? No ale kaj tam, moja roztōmiłŏ. Jŏ bōł we jednym takim wywołanym biurze turystycznym i zaklepołech, zeżynōłech dlŏ nŏs gryfnŏ rajza kajsik na połednie Ojropy. Ty gupolu, ty ipto, rajza na połednie Ojropy, a my sam mōmy badywanna do zwekslowanio, trza ôbie izby posztrajować, a ciebie sie chce kajsik po tym świecie wandrować. I ja, jadymy, tak? Gŏdŏ mōj kamrat, bez Klagenfurt, wiysz, tam kaj byli we 70. latach mistrzostwa we hokeju, bez Alpy aże do Rzymu, ôbejrzymy sie Forum Romanum, kuknymy do Watykanu, porzykōmy na msza, kerõ nasz papiyż bydzie ôdprawioł, ôbejrzymy ta cołkŏ pieta Michała Anioła, wciepnymy pora ceskich do fōntanny Piazza Navona, szluknymy jakeś dobre wino we na tych szpaniolskich słodach. Czyś ty ôgup, eźli ci cołkym na filip sie ciepło? Niy, niy, pojadymy autokym ze prowajderym, pilotym, wszysko do genau ôbejrzymy. A tyn sagi ciulik ôd Adama ze ôbrŏzka Michała Anioła we kaplicy Sykstyńskij to tyż sie ôbejrza, ja? I te piekło, kaj sie skuli twojigo ôszklistwa dostaniesz, tyż ôbejrzisz. Jeszcze Koloseum, cobyś ino niy metlała ze naszym dŏwniyjszym chorzowskim kinym. Starŏ ôd tego Ernsta napoczła sie rychtować na ta rajza, na tyn ausflug, bali jajec niy narychtowała na Wielkanoc i szynki, ino ci we bojtlach nasztaplowała wszysko, coby na ta rajza ze sa wziōńć, a co nachabiła we jakimś markecie i czekŏ. Baba sie jeszcze lajstła szlajer, takŏ, wiycie, woalka, kejby miała naszego Ôjca Świyntego ôbejrzeć, ku tymu gryfny badykostium. No i endlich trefiyło dziyń skorzij jejich ausflugu. Przilazuje Ernst ze roboty, pojŏd ôbiŏd, wysłepoł kafyj, doczkoł do wieczerzy i kej już powieczerzoł, rzyknōł bōł do swojij staryj: A wiysz, mōm ci cosik gryfnego do pedzyniŏ, cosik, ze czego bydziesz sie jeszcze dugo, dugo chichrać. A co, a co, mōj ty roztōmiyły, może jakeś lewebetki jeszcze na ta rajza żeś erbnōł? Niy, niy to. Jŏ ci ino chcioł rzyknōńć, co to wszysko, coch ci ôbiecoł, to bōł prima aprilis. No, to sie niyskorzij dzioło, niy byda wōm sam terŏzki eklerowoł, bo same miarkujecie, prŏwda? A u mie to rōz czasu było tak. Wlazuje jakeś gziebko chycōny do chałpy, piera sie do mojij izby i wiycie, mało mie pierōn niy prasknōł. Wystŏwcie sie taki sztelōng, takŏ laga. Na stole zbōnek ze richticznym bōnkafyjym, kole tego lampus ze kōniakym, na terinie pora zortōw kołŏcza i zisty, pokrōnŏ szynka, deczko inkszego wusztu, jajca we kielōnkach, tak jak mōm rŏd, blank na miyntko, kiszczōne ôgōrki, jeszcze zaprawiōne zajynczoki, lisōwki, szampinioki, a wszysko to rychtujōm dwie gryfne dziołchy. Jezderkusie, jake gryfne, szykowne i wizgyrne. I blank ci na sia nic niy majōm, krōm takich szlajfkōw na tych połnych szōstkach, jednyj cieniutkij szlajfetce, tam kaj moja świekra nosiła barchany. I take blank szokoladowe czŏrne włosy jak do ôgibōw, wnet ci do rzici. Ludzie, przeca ô to rozum idzie, ô rozum idzie, wyparfinowane, frysznie wōniōnce, choby dziepiyro ze badywanny wyleźli. Panie Ojgyn, padŏ ci ku mie jedna, ta wiynkszyjszŏ, a co byście sie tak nojprzōdzi wincowali, kafyj abo tyj?
A może by ty, dziołcha, gŏdōm blank po leku, ze rułōm, ôpaternie, boch przeca niy je taki szus i w rzici wrzoł, cobych wszysko ôrŏz chcioł. Mōm bardzij rŏd ty, bo po pōngawie mōm druk jak sto pierōnōw. Ôbie ci sie ku mie te szykowne gibiōm, choby te, co to bez lato sztartujōm we kōnkursie Miss Potoplanyj Oberhymdy. No i czujech ci sie choby jakiś Beduin we tym jego seraju abo harymie. I ôrŏz suchōm, a sam ze drugij izby wrzeszczy moja Elza: A ôstōń ty to sie dur gawcyć na ta gipsdeka, ino bier waszkorb, podwiyń i narychtuj śniŏdaniŏ, targej ze praniym na gōra. I zarŏzki ôdezwała sie tyż jeszcze moja świekra, coby jij przi szczewikach szplatki zasznurować i sknutlować. A jŏ ci medykowoł, iże fajniście mi sie tyn dziyń napocznōł, tak jakosik inakszyj, gryfnij, a sam mŏsz, ôd rana zmierzłŏ baba, jeszcze ku tymu jakŏś robota, kej ci jŏ zawdy mioł rŏd, jak grace i szłapy mieli pokōj, a gowa blank myśleć niy musiała. Gryfny dziyń, dyć je gryfny dziyń, ty giździe diosecki, wyrcy za tryja moja Elza. Przecam dzisiej mŏsz szykowny prima aprilis, ty mamlasie stopierōński. Coś ty sie miarkowoł? Pōnbōczka żeś pod kolana ôbłopiōł i ino ci młode baby we gopie, ty stary purcie. Ojgyn z Pniokōw.